Zamach majowy z tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, przeprowadzony przez Józefa Piłsudskiego, spotkał się z ostrą krytyką ze strony Narodowej Demokracji. Już Roman Dmowski to przeczuwał od dawna. Od dłuższego już czasu doszedłem do przekonania, że Piłsudski śni o dyktaturze wojskowej, o roli Napoleona wypływającego na fali rewolucji. Taki człowiek, podniecany przez swoich współkonspiratorów, łakomych na władzę, łatwo gotów pokusić się o zamach na Sejm. Zamach taki, moim zdaniem, skazany jest na fiasko w tym znaczeniu, że Polską rządzić bez poparcia narodu nikt nie jest w stanie. Nam wszakże musi chodzić nie o to, żeby podobny zamach spotkał się z niepowodzeniem, ale o to, żeby zamachu nie było. Sama próba takiego zamachu może Polskę zarżnąć. W tych słowach Roman Dmowski wyrażał głębokie obawy przed możliwością przejęcia władzy siłą przez Piłsudskiego. Uważał, że nawet sama próba zamachu może mieć katastrofalne skutki dla państwa. Późniejszy przywódca obozu narodowo-radykalnego i przedstawiciel młodego pokolenia narodowców Jan Mosdorf był zdania: zamach majowy był ciosem zadanym demokracji i parlamentaryzmowi, który, choć niedoskonały, był fundamentem odrodzonej Rzeczypospolitej. Piłsudski, sięgając po władzę siłą, zdradził ideały, o które walczyliśmy. Mosdorf w swoich słowach postrzegał zamach majowy jako zdradę demokratycznych wartości i zagrożenie dla stabilności państwa. Na zamachu majowym suchej nitki nie pozostawił także Jędrzej Giertych. Zamach majowy był początkiem końca demokracji w Polsce. Sanacja pod pozorem naprawy państwa wprowadziła autorytaryzm i prześladowania polityczne. Giertych krytykował rządy sanacyjne za odejście od demokratycznych zasad i wprowadzenie autorytarnych metod rządzenia.